W czwartek 24 lutego w siedzibie Wielkopolskiej Solidarności w Poznaniu odbyła się konferencja prasowa poświęcona sytuacji w firmie Matex. W tym starczanowskim zakładzie, największym w powiecie wrzesińskim, jeśli chodzi o liczbę zatrudnionych, za założenie związków zawodowych zwolniono 9 osób. Zaproszenie na konferencję przyjęło kilku dziennikarzy różnych wielkopolskich mediów. Organizatorzy udowodnili, że są dobrze przygotowani i gotowi na wiele, żeby pomóc wyrzuconym z pracy.
W tej sprawie składamy wniosek nie tylko do Inspekcji Pracy, zabiegając również i będziemy informowali o tym głównego inspektora pracy drogą tutaj poprzez Komisję Krajową, ale również składamy wniosek do prokuratury rejonowej i będziemy ścigali prezesa i jednocześnie właściciela, dlatego że uważamy, że zostały złamane podstawowe prawa człowieka, prawo do zrzeszania się, które wynika z konstytucji i z ustawy o związku zawodowym. I to jest rzecz, która jest haniebna, karygodna i tego nie odpuścimy. Co więcej, na 17 marca już teraz zapowiadam, że jeżeli się do tego terminu nie porozumiemy, co oznacza, że ci ludzie, te 9 osób zwolnionych już do tej pory nie wrócą do firmy, to na 17 marca zapowiadam akcję protestacyjną przed tą firmą i to się wydarzy. Podejmiemy wszelkiego rodzaju kroki, również z informacją do kontrahentów tejże firmy w Niemczech, również z poinformowaniem naszych przyjaciół z niemieckich związków zawodowych, z DGB, o tym, co się dzieje w tej firmie. Przypomnę, jest to rzecz, która się nie zdarzyła w regionie Wielkopolska od wielu, wielu lat i tego nie zostawimy. Wszystkie działania, o których tutaj mówię i o tych, które nie mówię, a które planujemy, będą sukcesywnie podejmowane dopóty, dopóki nie zreflektuje się prezes, dopóki nie zrozumie, że jest właścicielem firmy, ale nie właścicielem ludzi. On nie może ich traktować przedmiotowo. To nie jest to miejsce, ten czas. Przypomnę jeszcze jedną rzecz. Zwróciłem się do sekretariatu tejże firmy, zabiegając o spotkanie z panem prezesem, proponując mu to spotkanie na dzień 17 lutego. Do dnia dzisiejszego nie ma żadnej odpowiedzi w tej sprawie, co oznacza, że prezes w ogóle nie jest zainteresowany jakimkolwiek dialogiem, bo on uważa, że to jest jego firma i jego folwark. I on może robić wszystko, łącznie z ludźmi. Tak nie jest i dzisiaj jednoznacznie zapowiadam, że zrobimy wszystko, żeby to zrozumiał. Jeżeli im wcześniej to zrozumie i wcześniej zrozumie to, że trzeba się spotkać i rozmawiać o trudnych sprawach, tym lepiej. Jeżeli nie, wszystkie te kroki, o których mówiłem, będą podejmowane.
Tłem konferencji było 9 kartonowych ludzkich sylwetek, które miały symbolizować przedmiotowe traktowanie zwolnionych pracowników Mateksu. Okazało się, że byli oni obecni w siedzibie Solidarności osobiście. W osobnym pomieszczeniu czekali na dziennikarzy i byli gotowi do rozmowy, pod warunkiem, że nie pokażemy ich twarzy i zniekształcimy ich głosy.
Jak poszedłem się pytać do jednego pracodawcy o pracę, on mówi, a pan z Mateksu, a tam coś o związki się odbiło, że związki chcecie zakładać. Po prostu już inne firmy też wiedzą, nie? Dlatego też musicie Państwo zrozumieć naszą obawę, no bo pójdziemy do pracodawcy, a on powie, że o pan nie, bo pan pracował w Mateksie, tam związki zostały założone, pan u mnie zrobisz to samo, nie?
Dokładnie.
Tam ludzie są zastraszani, boją się o pracę, ktokolwiek tam z tego co wiem podniesie jakiś głos, cokolwiek się domaga o coś, to zostaje zwalniany po prostu.
No tak, my zostaliśmy potraktowani po prostu, nie? Chcieliśmy coś zmienić i jesteśmy teraz w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy. Jesteśmy bez pracy, bez możliwości jakiegokolwiek utrzymania rodziny.
No i próbowaliśmy się z szefem kontaktować w różny sposób.
Tak, rozmawiać po prostu.
Petycje dawaliśmy po prostu.
Po prostu powiedział wprost. Napisaliśmy petycję, napisał wprost. Samozatrudnienie lub szukamy miejsca w innym zakładzie pracy.
Czyli na własnym
Nie?
Tak. Postawił nas po prostu pod ścianą.
No.
A rozmowa to jest, że tak powiem, ta służbowa, czyli tam na
A jest.
Od kierownika.
przykład od kierownika i kierownik do szefa. A my po prostu z szefem, szef z nami nie będzie rozmawiał.
Kierownik też z nami nie chciał rozmawiać, tylko po prostu od CEO do szefa, nie?
No i to była taka ciuciubabka.
Spychologia tak zwana.
Tak.
Ja mam takie pytanie jeszcze tutaj. Region zapowiada, że będzie walczył o to, żeby panów do pracy przywrócić w tej firmie. Czy panowie chcieliby tam wrócić?
Ja panu powiem szczerze, że może być problem z tego względu, że my możemy wrócić, ale no, nie uważam, że pracodawca będzie na równi traktował z innymi.
Wyobrażam sobie.
Będzie stosowany mobbing wobec nas.
Cały czas będzie nas szykanował w pewien sposób, szukał jakiego haka, byleby się nas pozbyć, będzie na pewno kombinował, dołki podkładać, bo nie wyobrażam sobie na pewno, że on, jeśli do tej pory nie chce rozmawiać, traktować nas równo, to czy to się zmieni, jeśli wrócimy do pracy? Na pewno nie. Będzie robił wszystko, żeby te związki zamknąć, bo mogę się to założyć.
To po prostu tych, którzy założyli, czy tam są zapisani do tych związków, bo nie tylko my jesteśmy, tu jest więcej kolegów, którzy po prostu się nie ujawniają, ale którzy tak samo myślą jak my, ale po prostu ja już też słyszałem takie opinie od innych kierowców, że szef po prostu będzie wymieniał tych wszystkich, którzy...
Kadr.
Tak, przyjmuję. W tej chwili nas pozwalnia, a w prasach lokalnych cały czas okazuje się, że przyjmie kierowcę.
Tak. Tak.
Od
Od zaraz.
Potrzebuje.
zaraz, tak.
A dużo osób się zapisało do tego związku?
Dlatego nie chcielibyśmy ujawniać jak na razie.
No właśnie. Bo to... Dokładnie.
Że wielu z nas ma taką sytuację, że są po prostu jedynymi żywicielami rodziny i tu nie chodzi o to, że po prostu praca była zła, tylko po prostu chcieliśmy walczyć. I ja już tam kilka lat pracuję i pamiętam takie chwile, kiedy zamiast podwyżki były po prostu obcinane te wypłaty i nawet 2 lata temu nam obciął o jakieś tam 420 zł.
Przede wszystkim o umowy. Tak, w momencie, gdy firma zaczęła przynosić naprawdę potężne zyski, bo Tak jak tutaj słyszeliśmy, za rok 2009 było
Tak.
5 milionów.
25 milionów zysku netto. To jest czysty zysk do ręki.
To 2 lata temu.
I pracodawca na naszą petycję potrafił odpowiedzieć, że dział transportu przyniósł straty. Czyli można powiedzieć, że dział transportu, sprzątaczki, jakieś księgowość musi przynosić mu zyski.
Czy działania Solidarności przyniosą oczekiwany skutek? Okaże się już wkrótce.